Dzisiaj, dziewiątego maja dwa tysiące dwunastego roku, Telewizja Narodowa jest przed gmachem ambasady Ukrainy w Warszawie przy Alei Szucha siedem. Jest z nami pan Jan Strzeżek. Janie, co się dzieje? Julia Tymoszenko jest broniona przez czołowych polityków polskich. Dlaczego?
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo siedzi w więzieniu, no prawdopodobnie otrzymała jakiś wyrok, który no, zgodnie z prawem odsiaduje i u nas nasze media ani oficjalne komunikaty nie podają, za co siedzi.
No właśnie, widzieliśmy zaangażowanie pana, który stoi na czele ugrupowania Prawo i Sprawiedliwość.
A to jest bardzo ciekawe.
Zgodnie z prawem została ukarana za, za to, że wynegocjowała niekorzystny dla ukraińskich wyborców, dla ukraińskich obywateli kontrakt gazowy. Siedzi za korupcję pani Julia Tymoszenko. I nagle media zaczęły brać ją w swoją obronę.
No to jest bardzo ciekawe, bo ja, nie, ja tego naprawdę nie rozumiem. I to partia, która jest, nazywa się opozycyjną, która broni interesów Polski i Polaków, yy, zaczyna brać w obronę panią Tymoszenko, którą mamy takie informacje. Oczywiście one są z internetu i tutaj chcielibyśmy, ja przynajmniej jako obywatel polski oczekuję, żeby te komunikaty oficjalnie, yy, żebym otrzymał w oficjalnej prasie. Czy to w telewizji, czy w jakiejśkolwiek gazecie, za co, w szczegółach. Przecież nie problem jest uzyskać uzasadnienie wyroku.
My w każdym razie z tego miejsca mówimy złodziejom, że powinni siedzieć w więzieniach.
Dlaczego siedzi, no?
Wiemy o tym, wiemy o tym od pana Witolda Michałowskiego, że Polacy płacą dwa i pół raza, czy dwa razy więcej niż Niemcy za gaz. Chcielibyśmy się dowiedzieć, gdzie jest ten nieuczciwy człowiek, gdzie są ci nieuczciwi urzędnicy, którzy dla Polaków taki niekorzystny, niekorzystny kontrakt gazowy wynegocjowali. Chcielibyśmy się dowiedzieć, w którym więzieniu siedzą i czy jest to wystarczająco ciężkie więzienie. Myślę, że rzadko można znaleźć wystarczająco ciężkie więzienie, w którym powinno, powinna siedzieć pani Tymoszenko i jej koledzy z Polski czy z innych krajów Europy za to, że biorą łapówki, za to, że tak niekorzystne dla swoich narodów wynegocjowują kontrakty.
Ja jeszcze chcę dodać tutaj, że u nas w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku y, mamy tak dużo afer niewyjaśnionych. Ludzie nie zostali od, odpowiedzialni za to, nie zostali ukarani, że to już jest, to już jest wystarczająco, jest dosyć tego. Czas najwyższy, aby Polacy się, żebyśmy się obudzili.
W dzisiejszej Gazecie Wyborczej W dzisiejszej Gazecie Wyborczej wołami grubymi, czarnymi jest napisane, że Polska dopomina się, czy broni Julii Tymoszenko. Czy my podpisujemy się pod tym, pod tym hasłem? Bronimy Julii Tymoszenko?
Ja nie będę bronił pani Julii Tymoszenko dotąd, dokąd się nie dowiem, za co ona konkretnie siedzi. Bo jeśli siedzi, to znaczy, że chyba, chyba złamała prawo. A jeśli złamała prawo, to ma siedzieć. I, I ja oczekuję, że również u nas powrócimy do tego dobrego zwyczaju, że wszyscy, którzy są winni, powinni odpowiadać za to. A nie tak, że oficjalne nasze organy państwa wypowiadają się, że urzędnik nie musi odpowiadać za swoje czyny.
No właśnie, w dzisiejszej, w dzisiejszej Gazecie Wyborczej pan e, prezydent, no ja, ja dziwię się, może to jest jakaś nieautoryzowana wypowiedź, może to jest jakiś fałsz.
To jest w ogóle coś, jakiś kuriozum, ja tego nie rozumiem.
E, W Gazecie Wyborczej e, twierdzą, że pan prezydent Komorowski będzie optował za tym, żeby w ogóle nie odpowiadali karą więzienia urzędnicy za niekorzystne swoje decyzje. Myślę, że telewidzowie Telewizji Narodowej tej sprawie będą się przyglądali. Pozdrawiamy doradców pana prezydenta Komorowskiego. Myślę, że tak jak kiedyś już mieliśmy do czynienia z haniebną, głupią sprawą złych doradców, którzy źle doradzali w sprawie Zenona Jachimka i Ukrainy, tak i tym razem mamy złych doradców, którzy źle doradzają w sprawie ukraińskiej. I jeszcze Jan Strzeżek.
I jeszcze na zakończenie tutaj przed ambasadą Ukrainy, przy okazji, chcę pozdrowić przyjaciół na Ukrainie i wszystkich, cały naród Ukrainy.
Nie wahajcie się, drodzy Ukraińcy, wsadzać złodziei do więzienia, do ciężkich więzień. Widzieliśmy na zdjęciach panią Julię Tymoszenko. Ze zdjęć wygląda, że czuje się świetnie, że czuje się bardzo dobrze. Także no, tu trudno. Myślimy jednoznacznie, żeby wszyscy Słowianie razem bronili swoich interesów polskich, ukraińskich i innych.
Potwierdzam absolutnie, zgadzam się w stu procentach i my, Słowianie, musimy działać razem. Dziękuję bardzo.